Pokażę Ci, jak zmienić swoją nazwę użytkownika na Instagramie. Zanim przejdziemy dalej, jeśli chcesz odkryć ukryte funkcje swojego iPhone'a, po obejrzeniu wideo zajrzyj do opisu. Dobrze. Wejdź na swój profil na Instagramie. Możesz zmienić nazwę lub nazwę użytkownika. Różnica polega na tym, że nazwa użytkownika to tak zwany małpka, czyli to, co pojawia się na samej górze, na przykład @InfoMobileApps. Natomiast nazwa to to, co wyświetla się obok Twojego zdjęcia profilowego, na przykład InfoApp. Kliknij Edytuj profil, a następnie wybierz nazwa użytkownika. Kliknij na nią i możesz ją zmodyfikować. Wpisz nazwę użytkownika, którą chcesz mieć. Aby zapisać zmiany, kliknij przycisk w prawym górnym rogu. Pamiętaj, że nazwy użytkowników na Instagramie muszą być unikalne. Jeśli ktoś inny używa już nazwy, której chcesz użyć, nie będzie można jej ustawić. Po zapisaniu zmian, gdy wszystko się załaduje, Twój nowy nazwę użytkownika na Instagramie będzie już aktywna. Jeśli chcesz odkryć ukrytą funkcję swojego iPhone'a, codziennie pokazujemy jedną w prostych krokach. Aby otrzymywać je na swój e-mail, skorzystaj z linku w opisie. Jest to całkowicie darmowe. Dziękuję za obejrzenie tego wideo.